Jak mając spalone włosy, zapuściłam to, co mam teraz. Nie dam rady Wam tego wszystkiego opowiedzieć w jednym filmiku. Mam też poprzypinane inne na górze TikToka, więc możecie sobie wrócić. Czas na update. A moje włosy cały czas rosną i mają się całkiem nieźle. Sporo osób tutaj przyszło po ostatnich filmikach, więc bardzo proszę o obserwację i sprawdzajcie, co dodaję, bo tych polecajek, tego wszystkiego jest naprawdę całkiem masa, tylko nie mogę ich połączyć jeszcze w listę. Ale komentarzy jest multum, że i szampony, i wszystko, że naprawdę Wam bardzo pomogło i że zapuszczacie ze mną włosy i to jest tak ultra miłe. Zastanawiam się, od czego zacząć, bo zacznę chyba od tego, czego nie chcecie słyszeć, czyli spalone włosy trzeba ściąć. Więc jeśli Wam mówię o ścinaniu włosów, to ja nie mówię, że to po prostu musicie się opierdzielić w ten sposób, bo ja też tak nie zrobiłam. Chodzi o to, żeby kupić sobie nawet dla siebie fryzjerskie nożyczki. Ja to robiłam zwykłymi biurowymi. Wiem, że tak się nie powinno, ale po prostu ja wiedziałam, że muszę jak najszybciej to po prostu wszystko ścinać, więc za każdym razem ja po prostu te włosy podcinałam. Obcinanie włosów, które i tak Wam się wykruszą, i tak Wam się połamią, i tak Wam gdzieś na szczotce nawet zostaną. I u mnie już po roku było widać naprawdę zarąbiste rezultaty, że te włosy się zaczęły zagęszczać. Po 2 latach to ja nie wierzyłam, że mogę mieć takie włosy, jakie miałam. Ale co mi tak naprawdę turbo pomogło, to była wcierka i będę Wam ją polecała po prostu na każdym kroku, że wcierka uratowała mi skórę głowy. Nie robiłam wtedy badań, więc nie wiem dokładnie, co jeszcze było problemem. Ja te włosy po prostu miałam spalone rozjaśniaczem. Macie też dodany TikTok, jak stosować wcierkę. Wracam z następną częścią, czyli jak zaczęłam rozjaśniać włosy, żeby dalej one były jasne, ale żeby je mieć.